Figurę do parafii świętego Michała Archanioła. Figura świętego Michała została wyrzeźbiona w 1507 roku, ma wysokość 130 cm. Przedstawia świętego Michała jako księcia wojsk niebieskich w stronie legionisty rzymskiego, pod którego stopami leży pokonany szatan. Święty Michał przedstawiony jest na niej jako uśmiechnięty młodzieniec o kręconych włosach, w żołnierskiej zbroi, z szerokim, opadającym na ramiona płaszczem. Na lewej ręce zobaczymy bransoletkę z wizerunkiem orła, co stanowi pamiątkę cudownej procesji świętego Wawrzyńca, w czasie której orły osłaniały przed żarem promieni słonecznych uczestników procesji liturgicznej. Miecz, który trzymany jest w prawej ręce, jest niesiony każdego 29 dnia września w procesji ku czci świętego Michała Archanioła. Ksiądz proboszcz parafii Aniołów Stróżów przyjął teraz na swoje ręce koronę, która zostanie nałożona świętemu Michałowi już w naszej świątyni. Przedstawiciele parafii podejmują figurę. Uformujmy procesję ze śpiewem na ustach i z żarem wiary w sercu. Przeniesiemy teraz figurę do świątyni. Święty Michale, patronie nasz, Święty Michale, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Święty Michale, patronie nasz, Święty Michale, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Święty Michale, patronie nasz, Święty Michale, patronie nasz, módl się, módl Boże mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak wyschła ziemia łaknąca wody. Niech to pragnienie naszych serc, pragnienie spotkania z Duchem Boga żywego przenika naszą modlitwę w tej godzinie łaski, bo to czas nawiedzenia, czas dotknięcia przez Boga serc naszych.